Dzień dobry moi mili, ja jestem Wojek, a za moimi plecami znajduje się najwyższy budynek w Unii Europejskiej, jeden z najwyższych w Europie. Jest to Varso Tower, którego wysokość to trzysta dziesięć metrów. W budynku znajdują się oczywiście biura, ale jest też taras widokowy, który jest umieszczony na dwustu trzydziestu metrach. Tylko widziałem w internecie, że bardzo ludziom się nie podoba to, że wejście jest bardzo drogie.
Ile kosztuje?
siedemdziesiąt złotych jak tutaj na miejscu kupisz, a trzydzieści pięć czy czterdzieści złotych jak kupisz bilet online, więc to jest taki trik, jak zaoszczędzić, ale ja mam jeszcze lepszy trik. Zabieram was dzisiaj do najwyżej położonej restauracji w Polsce, jeśli chodzi o wieżowce. Oczywiście mamy restaurację na Giewoncie, na Kasprowym, które są rzeczywiście dużo wyżej położone, ale jeśli chodzi o taką restaurację scaloną z ziemią, to jest to najwyżej położona restauracja właśnie w tym budynku Varso Tower, ponieważ jest ona na wysokości dwustu pięciu metrów. Jest to naprawdę gigantyczna wysokość i z niej również można podziwiać widoki. Jest to stary trik znany wszystkim podróżującym, na przykład w Dubaju, w Burj Khalifie też wjazd na taras widokowy kosztuje swoje, a wystarczy wjechać do restauracji i popijać sobie na przykład kawę z pięknym widokiem. Tutaj można zrobić to samo, a czy nam się uda? Zobaczymy. Cały budynek został skończony w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Działa od trzech lat, a ta restauracja ma tylko osiemnaście opinii i średnią trzy i osiem, jeśli się nic nie zmieniło. Strasznie zaczęło wiać, także nie przedłużając, jeśli nadal nie subskrybujecie tego kanału, naciśnijcie ten czerwony przycisk, aby stał się szary, wtedy z każdym filmem będziecie na bieżąco, a mogę wam tu zaspoilerować, że niebawem nowa, bardzo, bardzo ciekawa seria ukaże się na tym kanale, także nie marznijmy już i chodźcie do Varso Tower. A głównym partnerem kanału jest Bielenda, producent mgiełki do twarzy w sprayu z S P F pięćdziesiąt z linii Bielenda Recharge, idealnej do ochrony przed słońcem. Weszliśmy do środka, bardzo dużo osób właśnie kończy pracę, a my szukamy, bo nie wiadomo, bardzo duże jest to rozłożyste na dole. Podeszliśmy tutaj do pana ochroniarza, zapytaliśmy, jak tam w ogóle wjechać. Podobno trzeba zakupić jakiś kod Q R. Co ja mam kupić wejściówkę, żeby wejść do restauracji?
Pewnie jest to zwrotne na, na barze, tak mi się wydaje.
Może tak być. To w sumie chyba tak jak w Dubaju było, że kupujesz wejściówkę i to masz do wykorzystania na barze.
No.
Zobaczmy, o co tutaj biega. Dobra, kochani, no trik się nie udał i w ogóle to jest moim zdaniem paranoją, co się tutaj odbywa. Musieliśmy kupić bilet. siedemdziesiąt złotych za osobę, czyli tutaj za dwie osoby zapłaciłem sto czterdzieści i okazuje się, że nie da się tam wjechać po prostu do restauracji. Chcecie kogoś zabrać, wjeżdżacie windą, siadacie do stolika i jecie. Tak jak to właśnie działa w Dubaju, że płacisz to wejściowe, na górze wykorzystujesz to na barze. O ile się nie mylę, chyba tak właśnie było. A tutaj się okazuje, że dopiero za jakieś dwa trzy tygodnie po dwudziestej drugiej godzinie będziecie mogli kupić sobie taką wejściówkę za sto złotych i to wykorzystać na barze. Zapłaciłem teraz sto czterdzieści, mamy rezerwację za trzy godziny i ten bilet upoważnia nas do korzystania z trzech pięter. Jakaś tam wystawa, czterdzieste szóste, pięćdziesiąte trzecie taras widokowy i czterdzieste dziewiąte restauracja na dwustu pięciu metrach.
nad ziemią. Paranoja trochę, bo chcę zjeść, wypić drinka z kimś i muszę wejściówkę kupić za sto czterdzieści złotych. No ale dobra, sprawdźmy, co tam się w ogóle dzieje. My się pokręcimy i wrócimy tutaj po prostu za te trzy godziny. Prawdopodobnie właśnie się dałem złapać i przepłaciłem, ale pokażę wam tą dzisiaj droższą alternatywę. Jeśli byście chcieli w ogóle z tego skorzystać, co już mi się wydaje dosyć chore, no to możecie kupić bilety w internecie, które kosztują połowę taniej. Jeśli też nie ma tam jakichś kruczków gdzieś, wiecie, gwiazdeczek i ukrytych jakichś informacji. Nikt nie odbiera, chciałem zapytać, do której jest kuchnia, bo jak kuchnia jest do dziewiętnastej, a my tu o dwudziestej przyjdziemy, to po co my mamy tu przychodzić? To ja pójdę jeszcze, zapytam tak pro forma. No i jesteśmy tu ponownie, blisko dwudziestej, także idźmy, no bo warto się nie spóźnić, jeśli już za wejście tyle zapłaciłem. Zobaczymy, co nas tutaj dzisiaj czeka, bo wychodzi na to, że nie jest to taka zwykła restauracja dla każdego, czyli dla kogoś, kto chce przyjść tutaj z ulicy, tak jak my chcieliśmy. Zapraszam na górę. Jesteśmy w windzie, winda takimi turami rusza na górę i słuchajcie, dosyć mocna kontrola jest tutaj. Wszystko z kieszeni, pan sprawdza, czy nic metalowego nie wnosimy i właśnie ruszyliśmy. Podobno będą piękne widoki, także poprosimy.
Ej, już mi się uszy zatykają.
Wysiadamy, czy jedziemy dalej?
Zapraszam tutaj, tak, zapraszam, zapraszam teraz.
Wysiadamy. <laughs> Dobra, kochani, jesteśmy w jakimś przejściu chmurowym. W ogóle nie wiadomo, o co chodzi. Pani z windy wysiadła, pani z obsługi i nic nie powiedziała, że mamy wysiąść. My wszyscy na siebie się patrzymy. <laughs> Jesteśmy teraz na czterdziestym szóstym piętrze, czyli na jakiejś wystawie. Odkryj Warszawę. Reveal Warsaw. Mikołaj Kopernik, tego typu. Zamek Królewski. No ogólnie co, my mamy tu przejść i co? O co tu chodzi? My głodni, my do restauracji, a nie do jakichś tarasów widokowych. No dobra. Nieźle się to prezentuje. Nasza kochana Warszawa. Uszy się zatykają dosyć mocno i w głowie się kręci, jak się w dół patrzy. No tu jest jakaś wystawa i można sobie właśnie tak pochodzić. Tak Warszawa chyba wyglądała w tysiąc trzysta trzydziestym dziewiątym. Wioska, tak zwana wioska. Poznaj Warszawę na przestrzeni wieków. Miasto odsłania się i ożywa na twoich oczach. Okej, czyli tutaj można na każdym z ekranów pooglądać filmy z różnych czasów. Wszystko jasne. Trzy lata go budowali? Nieźle. Czyli wychodzi na to, że ta restauracja jest prawie na tej samej wysokości, co cały Pałac Kultury. To już przeszliśmy?
I teraz za chwileczkę będzie winda na pięćdziesiąte trzecie piętro, tylko trzeba będzie chwileczkę poczekać.
A co jest na pięćdziesiątym trzecim?
E, Na pięćdziesiątym trzecim ten, tak, ten najwyższy punkt, y, w którym jest taras trzysta sześćdziesiąt stopni i później stamtąd można zejść schodami, które też są przeszklone, e, na piętro czterysta dziewięć, gdzie jest właśnie taras z ogrodem i dodatkowo em, bar, jeżeli ktoś jest zainteresowany.
O to nam chodzi, bar nas interesuje.
E, Czasu, no ogólnie
Wjechaliśmy na pięćdziesiąte trzecie piętro i tutaj mamy panoramę trzysta sześćdziesiąt. Nieźle, ale szczerze wam powiem, siedemdziesiąt złotych za osobę, no nie wiem, czy to jest warte. No wiadomo, jest to dużo wyżej niż w pałacu, więc jeśli kiedykolwiek byliście na tarasie widokowym w Pałacu Kultury, no to to zrobi większe wrażenie, uważam, no bo jest to znacznie wyżej. No i fajnie, bo rzeczywiście widać całą, całą, całą Warszawę. Nic się tutaj nie ukryje, nawet złote tarasy widać wszystkie osoby, które wydają pieniądze na głupoty. Nieźle się to prezentuje, powiem wam. Taka antina tutaj stoi. Panie, jaka długa. Ale ogólnie chyba wysokość tych wszystkich budynków jest łącznie z antenami, więc to jest trochę taki zawsze delikatne oszustwo, ponieważ dużą antenę stawiają i budynek ma dużo większą wysokość. Z tarasu na pięćdziesiątym drugim zeszliśmy na czterdzieste dziewiąte i tutaj właśnie znajduje się restauracja High Garden Rooftop Lounge. I co ciekawe, z każdą chwilą rośnie ta ocena, ponieważ wczoraj patrzyliśmy, było trzy i osiem gwiazdki na osiemnaście opinii, teraz już opinii jest dwadzieścia jeden i cztery gwiazdki, więc zapewne ta ilość gwiazdek może urosnąć, zanim montażyści tutaj wam wkleją aktualną ilość ocen, ale no powiem wam, no przyjemnie się tu siedzi, tylko chcąc przyjść do tej restauracji powinniśmy móc wykorzystać to na przykład na barze, opłatę za ten bilet, a tutaj przyjście do restauracji już na wstępie musi zostać opłacone, co jest dosyć dziwną sytuacją, ale fajnie zobaczyć z takiej wysokości Warszawę, tym bardziej, że cały czas widzimy Pałac Kultury od góry. Fajne, fajne, ja lubię. Trochę jest tu taki stan nieważkości, można tak to nazwać. Wiecie, w głowie się trochę kręci od tej wysokości, dosyć nietypowa. Najwyższy budynek w Polsce, tak? Trzeba monetę wrzucić, czy za darmo?
Za darmo.
O proszę.
Ale nieźle, całą Świętokrzyską stąd widać w ogóle.
Uuu, można Lewandowskiego na chacie popodglądać?
Można.
Uuu, no to jest przypał trochę, że rzeczywiście kupujesz sobie chatę na Złotej, a gość tutaj przychodzi i za cztery dychy może patrzeć, co tam u ciebie słychać. O, tam ktoś na kanapie siedzi. No fajnie, że monet nie trzeba tu wrzucać i za darmożkę można sobie popatrzeć. O, taras widokowy, jak dobrze widać w Pałacu Kultury. No, lunetka niezły bajer. Weszliśmy do środka, do tej restauracji, baru, jak zwał, tak zwał. No i najpierw posadzono nas w środku przy stoliku. Mamy złożyć zamówienie i dopiero możemy usiąść na zewnątrz. Dziwne. Tak mi się przynajmniej wydaje. No dobra, złożymy zamówienie i gdzie usiądziemy, to usiądziemy. Pokażemy wam, co możemy pokazać. I tyle w temacie. Dobra, usiedliśmy sobie na zewnątrz. Co prawda są do wyboru tutaj albo małe takie stoliki, przy których można usiąść normalnie, albo takie Bardziej barowe, czyli te niższe, ale za to są większe, dlatego usiedliśmy przy tym niższym, barowym. Wszystko się tutaj pomieści, bo dosyć sporo rzeczy zamówiłem, ale też z tego, co się dowiedzieliśmy, to miejsce jest otwarte dopiero tydzień. No i pan powiedział, że tutaj dużo planują, będzie się tu podobno działo. No i jeszcze jakby pracują nad tym zrobieniem tej wejściówki takiej bardziej przystępnej dla każdego. Co będzie, to zobaczymy. W każdym razie sprawdzimy sobie, co tutaj można zjeść i czy warto w ogóle tutaj się wybrać na jakąś taką kolację, chociaż tutaj są bardziej takie przystawki barowe, ale zobaczycie, że rzeczywiście można to też chyba potraktować jako obiad. Znaczy, nie znam wielkości, bo dla mnie obiad musi mieć odpowiednią objętość. Niektóre te dania można po prostu potraktować jako dania obiadowe. Ogólnie w karcie mamy oczywiście opisane to miejsce, czym ono jest i jak oni je widzą. Mamy przystawki, mamy sałatki, mamy dania główne, mamy coś takiego, co się nazywa do podziału, czyli na kilka osób możemy sobie na przykład zamówić kawior Antonius, pięć gwiazdek. czterysta sześćdziesiąt złotych trzydzieści gramów. Ja nie za bardzo przepadam za kawiorem. pięć stówek za trzydzieści gramów to nie dla mnie zabawa. No i desery oczywiście oraz moktajle, ponieważ nie mają jeszcze alkoholu, więc robią wszystkie moktajle zero tak zwane. No i tutaj ceny są naprawdę wysokie. Jak za napój bez procentów, to ja to w ogóle pomijam takie napoje. Ja to wybrałem sobie Thomas Henry Ginger Ale zero dwa, taka buteleczka ma, kochani, a kosztuje ona tutaj dwadzieścia złotych. No to jeszcze powiedzmy, że jak na lokale w Warszawie normalna cena, chociaż jest i tak z osiem razy za duża. No ale gdzieniegdzie idziesz i trzeba zapłacić dwanaście piętnaście złotych za butelkę coli, powiedzmy, że okej. Ale jakby chciał ktoś na przykład tutaj wypić Hugo Zero, no to czterdzieści pięć trzeba posmarować. Najdroższy drink, gin zero i tonik, pięć dyszek. To jest najdroższy drink, jaki widzę w karcie, no. Wody gazowanej się można napić, moim zdaniem, na lepsze to wyjdzie. Dobra, czekamy na jedzonko, zobaczymy, co nam tutaj zaserwują. I z tego, co pan powiedział, to można też tutaj przyjść na śniadanie w godzinach dwunasta piętnasta, ale tak jak jeszcze gdzieś naprawdę z wielkim bólem serca byłbym w stanie na kolację dopłacić za tą wejściówkę, tak na śniadanie to już jest do śniadania, to już jest potężna kwota. To już wolałbym wydać ją w Rafflesie i na ten open buffet, który widzieliście na moim kanale, po prostu się przejść. Do śniadania giga byłoby mi tak szkoda, a do kolacji jest po prostu szkoda i byłoby szkoda. No ale do śniadania to bym sobie nie wybaczył, jakbym tyle zapłacił za wejściówkę na śniadanie po prostu. Mam nadzieję, że nikomu nie przeszkadza moja pozycja. Ładny, ładny. No dobrze, kochani, zacznijmy zatem tą ucztę i zaczniemy od czegoś, co dostaliśmy na ciepło. Są to krewetki królewskie. Zadowalający gabaryt. Nie są to takie małe koktajlowe krewetki, które chyba najmniej lubię. Królewskie, tygrysie, najlepsze. Krewetki podane w klasyczny sposób, masło, wino. Powinna być tutaj jeszcze bagietka korzenna, ale takiej nie dostaliśmy. Trudno, pocieszymy się samą krewetką. dziesięć sztuk, kochani. Dużo natki.
Uwielbiam krewetki i bardzo późno w ogóle je polubiłem. Jak miałem, nie wiem, dziewiętnaście dwadzieścia lat, moja mama bardzo często jadła, ja mówię, Boże, jakie obrzydlistwo. Te są naprawdę, naprawdę smaczne. Nie są rozpaciane, nie są gumowe, są naprawdę takie, nazwijmy to, mięsne, wiecie, o co mi chodzi. Krewetka na swój sposób jest idealnie sprężysta, idealnie doprawiona, dużo masła, wino zostało odparowane, nie czuć takiego posmaku alkoholu. Nie są ostre, chociaż tutaj widzę kawałek chili, dlatego sobie spróbuję z chili. Delikatnie kwaskowe. Wydaje mi się, że delikatnie tutaj zostało to skropione cytryną. Jest taki kwasek cytrynowy. Naprawdę dobre krewetki. No jedyne, do czego można się tutaj przyczepić, to oczywiście cena. W karcie jest napisane, że to danie waży dwieście dwadzieścia gramów. Nie wiem, czy z tą bagietką, której nie dostaliśmy, czy same krewetki. osiemdziesiąt złotych za dziesięć krewetek. No to jest sporo. No nie ma się co oszukiwać, że dziesięć krewetek za tyle pieniędzy, którymi się tak naprawdę nie najemy. To jest właśnie taka przekąska może dla dwóch osób, gdzieś tam do drinka. Ale pozytywną stroną tego jest to, że naprawdę są smaczne. Chce się je jeść i nie ma tutaj żadnych obrzydliwych elementów, a sama krewetka jest dodatkowo oczyszczona. Naprawdę smaczne i uważam, że tej emulsji też jest tutaj odpowiednio. Mamy coś jeszcze rybnego, ale do tego może wrócimy zaraz. Teraz, kochani, przed nami jedno z droższych dań, jak takie na nie patrzę po prostu. Mamy tutaj pomidora, mamy tutaj buratę, mamy oczywiście ozdobniki w postaci tej całej zieleniny, kwiatuszków i tak dalej. Burrata to jedna kuleczka, pomidory kolorowe, oliwa bazyliowa, to też kosztuje swoje, dlatego pozwolę sobie to nawet z tym kwiatkiem skonsumować. Jakbym miał powiedzieć, jak wygląda mój ulubiony pomidor, to jest taki bardzo, bardzo aromatyczny, taki malinowy, mega dojrzały. Tutaj to ja bym powiedział, że to jest zwykły taki biedronkowy pomidorek, ten tańszy, polski, gałązka. No, na razie nie ma się tu tak naprawdę czym zachwycać. Prawdopodobnie większość z Was jadła burratę z dodatkowym pomidorem. To właśnie tak to smakuje. No dodatkowo tutaj jest jakaś zielona oliwa. Okej, w karcie jest napisane, że jest to sos pistu, czyli sos przygotowany na bazie bazylii, czosnku i oliwy, czyli taka oliwa bazyliowa. No ale szczerze mówiąc, tym daniem najmniej się tutaj zachwycam. Ogólnie to danie najmniej robi tutaj wrażenie, jeśli chodzi o jakieś połączenia smaków. Mamy tutaj zwykłego pomidora. No dobra, mamy użyte różne kolory pomidorów, no ale to jest tylko element dla oka, ponieważ te pomidory nie zachwycają smakiem. Mamy tutaj, mamy kulkę buraty, no i dodatkowo trochę tego sosu oliwy, a za taki talerzyk trzeba zapłacić tutaj, kochani, sześćdziesiąt dziewięć złotych. Uważam, że to jest pozycja kompletnie nie do najedzenia. No może dla niemowlaka, jak sobie zje taką kulkę buraty, której nie powinien. Ogólnie to danie, bo chyba można to tak nazwać, za tyle pieniędzy, ładnie się prezentuje i tak naprawdę tylko na tym bym poprzestał, no bo czym się tutaj zachwycać? sześćdziesiąt dziewięć złotych, przypominam. Grubo, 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 grubo. W takim razie wjeżdżamy w następne danie, jest to śledź bałtycki, kompresowana szalotka, creme fraiche, młode ziemniaki, świeże zioła. Tutaj tej zieleniny mamy już naprawdę dużo, dużo nawalone. Zobaczcie, ile tego jest.
No i to ma nam tutaj napompować delikatnie tą pozycję. Mamy śledzika, dokładnie trzy takie kawałeczki, no na takich małych, troszkę sprasowanych ziemniakach. Czyli podsumowując to danie już mamy trzy małe ziemniaczki, trzy małe kawałki śledzika, no i troszkę cebulki, no i tutaj creme fraiche oczywiście. Powiem wam, że weszło mi to niesamowicie. Świetne połączenie smaków, ale moja radość trwa tylko chwilę, ponieważ wiem, ile to kosztuje. No ale zarzućmy sobie jeszcze jednego ziemniaczka ze śledzikiem i cebulką. Zdecydowanie to, co zasługuje tutaj na wyróżnienie, to jest idealnie słony śledź. To jest taki, który idealnie trafia w moje gusta. Jego konsystencja i tekstura jest wyśmienita. No ale nie ukrywajmy, że to jest bardzo małe. I zachwyt naprawdę może trwać tylko parę sekund tak naprawdę. A taki talerzyk kosztuje tutaj, kochani, sześćdziesiąt dziewięć złotych. Czyli tyle samo, co burrata. No na pewno przychodząc tutaj nie nastawiałbym się, że się najem. To jest raczej takie miejsce, jeśli chcecie już tutaj koniecznie przyjść, to zjedzcie naprawdę porządny obiad, bo zanim sobie tutaj to wszystko przejdziecie, zanim usiądziecie, to chwilę to potrwa. No i później możecie sobie takimi przystawkami nacieszyć podniebienie, bo na razie naprawdę ten śledzik bardzo mi pasuje. Chętnie zjadłbym taki cały talerz po prostu tego. I w ogóle fajna forma podania, że ten śledzik jest tak na ziemniaku. No ale nie ukrywajmy, że jest go bardzo, bardzo mało. Całe to danie waży dwieście pięćdziesiąt gramów, bo tyle mamy też w karcie napisane. Podejrzewam, że małą część tego waży to zioło tutaj, którego ja na przykład w takiej ilości nie za bardzo lubię spożywać. No i dobrze, kochani, ja tylko trzymam kciuki, żeby on był o niebo lepszy niż w Bristolu. Ogólnie te dania są podane w ładny sposób. Dla mnie jest to estetyczne. Wiadomo, że takim ozdobieniem można wiele ukryć, ale człowiek też je oczami, także warto tutaj, jak zadbają o to przyzdobienie. A mamy tutaj tatar z polędwicy wołowej, ogórek kiszony, pestki słonecznika, majonez szczypiorkowy. Majonez szczypiorkowy, powiem wam, bardzo, bardzo lubię. W niektórych restauracjach jest naprawdę bardzo modny. Bardzo intensywny. Trochę bym powiedział, że delikatnie to mięso jest takie maślane, ale ono zachowuje się jak pasta. Pasta z tuńczyka, pasta taka rybna, pasta twarogowa. Jest bardzo taki roztarty nawet bym powiedział. Chociaż widać, że on jest siekany. W ogóle ma teksturę taką mega, mega dziwną do opisania, bardzo trudną. Jest to bardzo intensywne, słone. Są to intensywne smaki. Nie jest to taki tatar, który możemy sobie sami wymieszać, bo on już jest tutaj wedle kucharza doprawiony. Nietypowy, ale taki wciągający, że rzeczywiście masz ochotę go jeść. Bardzo, bardzo intensywny. Te smaki atakują od razu całą jamę ustną. Fajny jest ten słonecznik, bo gdzieś w tym mięsie, w tej paście takiej, delikatnie ci to chrupie. Fajny jest ten majonezik szczypiorkowy. On moim zdaniem pasuje do większości takich rzeczy. Ja nie wiem, czy kiedyś jadłem takiego tatara, szczerze mówiąc. No, trzeba przyznać, o niebo lepszy niż w Bristolu. Wyjątkowy, taki bardzo nietypowy tatar. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy kiedykolwiek taki jadłem, ale ma on właśnie taki element, przez który chce się go cały czas jeść. Do tego dostaliśmy chleb z żurawiną.
No chyba na otwarcie tu jeszcze był. No jedyna wilgoć i taka świeżość, nazwijmy to, bije od tej żurawiny. Jeszcze masło ze solą. Ta, sól Maldon w płatkach. Masło ok, takie delikatne bardzo, ale chleb, pomyłka. Nad świeżością chleba trzeba na pewno tutaj popracować, bo to ani nie jest grzanka, ani nic innego po obróbce termicznej, tylko po prostu zeschnięty chleb, który średnio pasuje do naprawdę ciekawego tatara. Taki mam też wrażenie, że on jest puszysty. Być może została dodana woda gazowana, przez co właśnie jest taki delikatniejszy. Naprawdę ciekawy tatar. Nie jest to taki tatar, do jakiego zostaliśmy przyzwyczajeni, powiedzmy, czyli zbita kula mięsa, ogórek i pięćdziesiątka, tylko no tutaj jest już taka wariacja tatarowa, która mi osobiście pasuje. Jedyny problem mam, no jak ze wszystkim tutaj, cena. stugramowy tatar z wyschniętym chlebem kosztuje tutaj siedemdziesiąt pięć złotych. No jest to jeden z droższych tatarów, który możecie w Warszawie, uważam, zjeść. Stary Dom, Hotel Warszawa, wszędzie tam poniżej tych siedemdziesięciu pięciu zjecie tatara. Tutaj płacimy też prawdopodobnie za widok, który jest za moimi plecami.
Ale słony.
Słony, intensywny.
Zasłony.
Zasłony? Okej, czyli widzicie, nie każdemu podpasuje. Ja i tak bym mógł zejść kawałek z tej intensywności właśnie i dodać tu ewentualnie, czy podać na jakimś talerzyku, czy świeżo tarty chrzan, czy jakąś musztardę, coś, co możemy sobie, wiesz, podkręcić tego tatara. Bo on jest taki intensywny, że on będzie miał mało tutaj zwolenników ogólnie. Tak mi się przynajmniej wydaje. A przed nami, kochani, mini sałatka rzymska. Puder z włoskiej szynki, brioche, dressing z anchois. Dokładnie tak. Tak prezentuje się tutaj mini sałatka rzymska. Odkopmy sobie, wiem, że to nie przystoi w takiej restauracji tak robić, no ale zobaczmy w ogóle, za co my tu płacimy. Pół przekrojonej sałaty rzymskiej, trochę posypane boczkiem. Waży to podobno sto pięćdziesiąt gramów. No tyle, co może ważyć pół główki sałaty rzymskiej. Kosztuje to, kochani, oto. Kosztuje pięćdziesiąt dziewięć złotych. Dodając kurczaka, czyli to. Łącznie już zapłacimy za to sześćdziesiąt dziewięć złotych. sto gramów kurczaka kosztuje tutaj dziesięć złotych. Wygląda to bardzo mizernie. Ten boczek taki wysuszony. To taka sucha szynka parmeńska. To takie do porzucia trochę. Okej, poprzekładane, rozumiem. Sałatka rzymska, sałatka Cezar. Strasznie to jest taka długa przeprawa, bo macie duże liście tej sałaty, suchego kurczaka, sucha parmeńska szynka. No i to jest coś takiego, co strasznie, strasznie zalepia. Zasusza gębę. Zdecydowanie najbardziej na wyróżnienie tutaj zasługuje ten dressing. Jest on taki, jaki lubię po prostu mieć w tego typu sałatkach, ale znając smak sałatki w Witkacu, podobnej, lecz inaczej podanej, wiem, że za te pieniądze zjem tam lepszą sałatkę Cezar. Ma ona dużo bardziej soczystego kurczaka, wydaje mi się w ogóle, że jest go więcej i w ogóle w takiej bardziej przystępnej formie do jedzenia jest to tam podane. Tutaj trochę taka zabawa z tym obieraniem, że tak powiem, tej sałaty. Za siedemdziesiąt złotych zdecydowanie, jeśli już mówimy o najdroższych sałatkach w Polsce, poszedłbym do Witkaca. Próbują tutaj, kombinują, no bo jednak taka posypka z Schniętej szynki parmeńskiej nie jest niczym oczywistym, znaczy oczywistym może jest, ale nie jest to często stosowane. No a tutaj taki dodatek do takiej sałateczki, ale tutaj tak jak widać w środku te liście nie nasiąkły tym sosikiem niestety i tak trzeba sobie to maczać. No, taka forma sałatki trochę męcząca do jedzenia. Powiem tak, za sześćdziesiąt dziewięć z kurczakiem nic specjalnego, na pewno bym tu na to nie wrócił. A ciekawe, czy w Vitkacu robią tak samo dobrą. Jak byliście ostatnio i jedliście ją, może to dajcie znać, bo by się człowiek wybrał. Powiedzmy, że dania główne mamy zjedzone, niewiele więcej interesujących jest jeszcze w karcie. No mamy oczywiście jakieś dania typu premium, kawiory i tak dalej, no ale czas na desery, także czekamy na słodki finał. Creme brulee, owoce sezonowe, karmel. Wydaje mi się, że jest to w ogóle bardzo malutkie. No takie wiadomo, jeśli jest bardzo słodkie, to też gigantyczne być nie musi. No ale wiadomo, pewnie was nie zaskoczę. Wszystko tu swoje kosztuje. Cukierek przypalony, ale nie aż tak mocno. Jest to słodkie, ale nie jest to najbardziej słodki creme brulee, który jem w życiu. Wydaje mi się, że lepiej zapamiętałem ten u Michela Moreau. Była tu jedna malina, trochę borówek mamy. Wydaje mi się, że też mogłaby być większa ta skorupa z tego cukru zrobiona, żeby ona była taka twardsza. Delikatnie wyczuwalne są grudki cukru nierozpuszczonego jeszcze. Po prostu zwykły creme brulee. Nic takiego, co zapamiętam na długo. Podobno waży to sto pięćdziesiąt gramów, czyli rzeczywiście malutki, malutki deser, a trzeba za niego tu zapłacić trzydzieści siedem złotych. No, ceny są spore. To praktycznie zjadłem całe i w sumie nie poczułem takiego słodkiego finału, tej takiej radości po zjedzeniu całego posiłku i podaniu sobie czegoś słodkiego. Wiecie, o co chodzi? Malutkie, malutkie. No to spróbujmy czegoś większego, a są to polskie pieczone jabłka pod kruszonką, jabłko grujeckie, o proszę, cynamon, kasza manna, lody waniliowe. Już wiem, co mi tu więcej waży. Ten talerzyk, ponieważ waży ten deser dokładnie tyle samo. Mamy tutaj po prostu takie jabłka prażone, kruszonkę z kaszy mannej, lody waniliowe, ok, sprawdźmy. Dużo lepiej to wchodzi. Mamy tutaj połączenie ciepłego i zimnego. Ja lubię takie połączenia. Oprócz borówek znalazło się tutaj kilka porzeczek. Ogólnie nie ma tutaj nic przekombinowanego. To jest coś takiego, jeśli macie na przykład mus w słoiku w domu, to zrobicie taki deser w sekundę. No o ile oczywiście macie lody, albo nawet zetrzeć jabłko i je delikatnie podsmażyć. Nie ma tutaj żadnej kombinacji, ale to też ma być taki, rozumiem, polski deser i siedzi mi to, smakuje mi to i zdecydowanie chyba bardziej niż ten creme brulee. Tu fajna jest zabawa w to ciepło, zimno. No i tutaj cenowo już jest niżej, trzydzieści dwa złote. Nadal jest to dużo jak na taki deserek, ale zdecydowanie na ten bym się skusił ponownie. Uważam, że idealne proporcje cynamonu. Dla dużych wielbicieli mogłoby być go nadal za mało, ale ja uważam, że jest w punkcik. Wszystko zjedzone, płacę i uciekamy stąd. Powiem wam, że jeśli nie jest jakoś mega zimno, to przyjemnie się tu siedzi, ale no już za rogiem czekają ochłodzenia. Jak będzie śnieg padał, no to ciężko tu na zewnątrz siedzieć. A w środku to nie ma takiego klimatu moim zdaniem. Za tą szybą siedzisz, nawet nie widzisz, że tam jest to miasto gdzieś w oddali. To rzeczywiście tu trzeba siedzieć na zewnątrz i wszystko widać. Mały kawunek jeszcze.
Uff, gorzka, gorzka. Ja nie wiem. Bardzo intensywnych kaw używają w lokalach. Ja to lubię w domu sobie wypić tą pięć na dziesięć. A ile tutaj takie espresso kosztuje? osiemnaście, no cztery złote taniej niż w hotelu Bristol. Płacimy i uciekamy. No jest to zdecydowanie miejsce, jak to by mój ojciec powiedział, że trzeba mieć worek pieniędzy, żeby tu przyjść. I jest to prawdą, ponieważ wszystko to, co widzieliście, kosztowało mnie tutaj pięćset trzydzieści siedem złotych i dziewięćdziesiąt groszy, a żeby móc tego spróbować i dostać się tutaj, jeszcze musiałem zapłacić sto czterdzieści złotych, czyli wychodzi sześćset osiemdziesiąt złotych niecałe, bez grosika powiedzmy. Chociaż tak naprawdę siedem stówek i za dwa picia i jedzeniem, którym się nie najesz, no to są kosmiczne pieniądze, nie ma się co oszukiwać. Mimo tych ładnych widoków i podziwiania Warszawy z góry, to no jest to mocno przepłacona miejscówa, uważam, szczerze mówiąc, ale tak jak pan menadżer, podejrzewam, że to jest pan menadżer, powiedział nam, że oni są głównie nastawieni na turystów, a wiadomo, turysta do Polski przyjeżdża z workiem pieniędzy, więc trzeba go oszwabić, tak? Jak turysta przywiózł ten worek pieniędzy, to po coś go tu przywiózł, prawda? To trzeba go przy...
Gdzieś go musi zostawić.
gdzieś go musi zostawić, także to jest, podejrzewam, jedno z tych miejsc właśnie. Jeśli chodzi o takie miejsce na romantyczną kolację, nie wiem, szczerze mówiąc, no siedemset złotych i takie świzdu gwizdu trochę. Nie ma tutaj nic, co pozostawi jakieś rzeczywiście fajne wspomnienia, chyba że sobie zrobicie fotkę, a później ją wydrukujecie na ścianie i powiesicie w salonie czy w przedpokoju. Ale ogólnie, żeby przyjść tak zjeść z fajnym widokiem, to raczej nie tutaj, bo szczerze mówiąc, co tu można zjeść? Mam nadzieję, że właśnie tak jak rozmawiałem z Mają, wprowadzą tutaj na przykład jakąś zupę przy okazji zbliżającej się zimy. Będzie można przyjść i zjeść właśnie coś ciepłego, bo zaraz zima, więc przychodząc tutaj bardzo, bardzo zmarzniemy. W każdym razie,
Ja na randkę bym tu przyszła, na drinka. Nie bądź masz takie surowe. Fajne miejsce, nie ma drugiego takiego miejsca w Europie. Niekoniecznie może bym tu przyszła, żeby kupić aż tyle pozycji, żeby je po prostu siedzieć i sobie tutaj jeść, ale żeby napić się drinka, to jak najbardziej cool.
jakby mi ktoś postawił, to też na drinka bym przyszedł, ale ogólnie to... A, jeśli nadal nie subskrybujecie tego kanału, to zachęcam nacisnąć ten czerwony przycisk. Jeśli nie chcecie, to nie musicie. Nie zmuszam. Życzę wam wszystkiego dobrego. Żyjcie w zdrowiu, spokoju, szczęściu, pomyślności. Buźka, pa.